Witam, nazywam się Malach Paweł. Jestem doradcą handlowym do spraw sprzedaży używanych samochodów dostawczych. Oferuję Państwu używane Mercedesy Sprinter z roczników dwa tysiące dwudziestego pierwszego i dwa tysiące dwudziestego drugiego z dwulitrowym silnikiem o mocy stu pięćdziesięciu koni. Wszystkie dostępne modele posiadają multifunkcyjną kierownicę, regulowany fotel kierowcy, dodatkowo dwa miejsca siedzące z przodu, klimatyzację oraz manualną skrzynię biegów. Mercedes Sprinter w zabudowie kontenerowej posiada bardzo dużą przestrzeń ładunkową, nadającą się idealnie do przewozu materiałów. Sprinter w zabudowie kontenerowej posiada drzwi otwierane aż do kąta dwieście siedemdziesiąt stopni. Dodatkowo, dzięki listwom zamontowanym w bocznych ścianach możemy zabezpieczyć swój ładunek przed przesuwaniem się. Wymiary przestrzeni ładunkowej to kolejno cztery przecinek dwa metra długości, dwa przecinek dwa metra szerokości oraz dwa przecinek dwa metra wysokości. Ładowność przestrzeni ładunkowej to tysiąc pięćdziesiąt kilogramów. Aktualnie pula dostępnych modeli powiększyła się o następne kilka sztuk, dzięki czemu mamy bardzo szeroki wybór aut dostępnych od ręki. Wszystkie dostępne modele sprzedawane są w programie Certify z możliwością zakupu auta poprzez leasing. Serdecznie zapraszam Państwa do obejrzenia oraz jazdy próbnej w salonie Mercedes-Benz Auto Frelik w Bydgoszczy przy ulicy Nowotoruńskiej dwadzieścia siedem.